Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z innej bajki. Dzisiaj zajmiemy się grą FIFA piętnaście. No tak, jest to bardzo popularna gra i na pewno ją znacie, ale dlaczego dzisiaj się nią zajmiemy? A otóż dlatego, że zagramy Ultimate Team moim składem, śmiesznym składem, bo dlaczego śmiesznym? Bo wszyscy mają na nazwisko Smith. A więc mianowicie, tak, Michael Smith, Matt Smith, Corey Smith, Jimmy Smith, Connor Smith, Tommy Smith, Nathan Smith, e, Matt Smith, Tommy Smith, Adam Smith i Adam Smith. No i ławka rezerwowych. E, ławka rezerwowych jest już trochę inna, bo jak widzicie mam Smithisa. Tak, nabrałem się, zacząłem, że Smith i kupiłem, bo był bramkarzem. A tak naprawdę to jest Alex Smithis. Ale jest to mój mocny punkt drużyny. No i ostatnio dobrani cz-, y, y, pięciu Smithów chyba, tak. Pięciu, pięciu, proszę bardzo. To jest e, Steven Smith, Dan Smith, Jack Smith, Michael Smith i Tommy Smith. No i jest skład prawdziwy, prawdziwy, dobry skład. Tylko że niestety jeden Smith dostał czerwoną kartkę. Tak się bardzo starał. E, <laughs> dobra, tak zagramy. Stary, wejdziesz na ławkę i tak nie będziesz grał. O, proszę bardzo. Jest ładnie, teraz możemy zagrać. A więc zagramy sobie jeden meczyk. Wchodzimy. Nie szkoda mi ligi, mam ją w nosie, bo tu same takie ludzie grają niedobre, że nawet się nie chce z nimi grać. A więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym meczu. Dobra, mamy o yy, jakąś drużynę. Weźmiemy sobie ruskich. Zobaczmy na skład. osiemdziesiąt cztery, zgranie sto. No, że tak powiem, super. Gościu się musi pośmiać z mojego składu, na pewno. <laughs> No bo skład jest fenomenalny. Tylu Smithów nazbierałem, że każdy się ma prawo bać.
Dość przeciętny początek sezonu, biorąc pod uwagę ich możliwości.
No dość przeciętny początek sezonu, jak rzeczywiście mówisz, panie Szaranowiczu.
Myślę, że pozostaną w tej lidze, ale ciężko jeszcze na tym etapie to ocenić.
No dobra, polecimy, może jakieś akcje będą ciekawe. Jak go zjadę, to naprawdę jest ciotą. Ajaj. I strzał!
Jest szansa.
Ajajaj!
Szkoda.
Bardzo bliziutko.
Oj, oj, oj! Znowu akcja. Chyba on mi podaje tą piłkę.
Ależ walka o piłkę. No i Rooney.
On się zaraz przeliczy, coś tak czuję.
Daniel Sturridge. No, może być groźnie.
No proszę bardzo. Smith wyczyścił. Dobra, Smith i taka.
Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Smith i taka, lecimy dalej, lecimy dalej. O Jezu, ale miał mocniej podać tą piłkę.
Przejęcie środka pola, teraz oni mogą zaatakować.
Szkoda, że mam brązowego bramkarza, właśnie, no.
A trochę
Jezu święty. Dlaczego on musi być taki gówniany? On się do żadnej piłki nie rusza. No.
To jest cały Rooney.
Nie, to nie jest cały Rooney, to jest cały Smith na bramce. O, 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 o. No nie. Powiedzcie mi, że to są żarty.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
O Jezus Maryja.
Panu w okno.
Oj, oj, oj.
Jak gwizdże, jaka będzie decyzja?
Panie sędzio, panie sędzio. Tutaj czerwona. Faul na Smithie był perfidny.
Faul był ewidentny i żółta kartka oczywista.
A w dodatku nie mam dwóch napastników. Jeden przecież ma czerwoną kartkę. To e, prawy pomocnik stoi. O Jezus, dobra. Czech nie ma szans teraz. Smith puszcza bombę. O Jezus!
Ależ niesamowita interwencja.
Niesamowite, niesamowite.
Zostanie uznana rzutu rożnego.
Dobra, będzie corner. Smithowie... Aha, no jak zwykle tam nikogo nie ma, gdzie za... lubię wrzucać.
Szansa!
O Jezus, no nic nie, nic nie strzelą, no.
Mógł być już remis.
Smith! No, o, o.
Strzela! Wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny.
Zwrotności to nie mam, powinien tam jeszcze jeden zwód zrobić, tak jak, jak mu kazałem, no.
Oddał strzał głową.
Kurde. Ale wyjazd. No i to się może właśnie opłacić. Dobrze! Smith!
Skoro statystyki na ekranach, pora sięgnąć po okulary. E, tak, tym bardziej, że to jest chyba urocze szalbierstwo. Więcej strzałów.
No ja zawsze dominuję. W każdym meczu dominuję, tylko... Aha, no właśnie, no tak się dzieje. No proszę, co robi przeciwnik.
Oddaje strzał. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Jeszcze mnie podcina, no. No dlaczego, no? Kiedy ja mu kazałem oddawać ten strzał?
Ciekawe, co powie teraz sędzia.
Aha, dobra, dla mnie rzut wolny. Nie.
Sędzia za żółtą kartką.
Nie, jeszcze żółtą kartkę mi wlepił, no po prostu. Niesamowite to jest. No i proszę bardzo, jak wyglądają statystyki? Nie mam pytań, do widzenia.
Pierwsza połowa to za nami i można powiedzieć, że jest tak.
Lecimy dalej.
Dobra. Smith, wchodzisz. U. E, karny! No właśnie, karny! Jest! Co się dzieje? Co się dzieje? Będzie rzut karny. Czy ośmieszymy bramkarza drużyny przeciwnej? Ja mam zawsze lagi przy wykonywaniu rzutów karnych. Ten pasek mi skacze jak dziki. Więc mogę nie strzelić karnego. Zawsze pozostaje jednak niepewność. Ale Adam Smith podchodzi do wykonania rzutu karnego. Idealnie, idealnie. Idealnie, idealnie. Chodź, Balotelliego zrobimy. Proszę bardzo, proszę bardzo. Adam Smith wyrównuje stan meczu. Co się dzieje? To jest obnażenie przeciwnika, obnażenie. Proszę bardzo, kto strzela bramkę? Adam Smith. Jest jeszcze jeden Adam na obronie. O, o, chyba kolega wszedł na kompa, bo gra, jak gra się na... Znaczy, aha. <clears throat> Awansował na taki poziom.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Ojeju, jeju, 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 no dlaczego ten bramkarz jest taki gówniany? Piłka leciała w środek, jeszcze wybił, żeby przeciwnik strzelił tą bramkę, no. Po prostu...
Bronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki.
Już ja lepiej bronię.
Strzelec na... Raheem Sterling.
On byle dalej wyjazd robi. I teraz na szybkość mnie weźmie.
I teraz wysokie podanie do Rooney.
Znaczy będzie próbował, no. Aha, no mój obrońca się tepnął do tyłu w ogóle.
Wybiega na pozycję. Szansa!
No to jest śmieszne, no kurde. Już nie mogę wytrzymać z nimi. Obrońca się tepa do tyłu, bramkarz w ogóle nie wie co robi. A ten się wkurzył ostro. Jak mu wyrównałem bramkarzem. Nie. No graj sobie sam.
Że przebił się. Spójrzmy, może być groźnie. No, będzie gol? Zdobywają.
No co robi nasza, moja obrona, to się we łbie nie mieści.
Co mogą osiągnąć z tak grającym bramkarzem?
Chyba zagram jeszcze jeden mecz.
Czuję, abym stracił wzrok. Czy on w ogóle tam jest? Szans na skontrowanie tej różnicy bramkowej.
Tacy oni są gówniani. Super, no super.
cztery do jednego, takim wynikiem dzisiejsze spotkanie.
Przegrałem mecz cztery jeden. Chciałbym zobaczyć jeszcze statystyki, bo... No bo to jest dość ważne. No na pewno gościa zmiotłem, na, na taki skład to ja go zmiotłem. No tylko on strzelał gole. <laughs> A ja strzeliłem tylko z karnego. No bo oni nie, nie umieją nic strzelić po prostu, nic. Oddać ani jednego strzału nie umieją. No proszę, no, rozwaliłem gościa. Przejęć więcej, wszystkiego więcej, no. Fauli tylko mniej, ale to jest dobrze akurat. Dokładność podań lepsza. No proszę bardzo, i siedzę. Wygrałem dwa mecze tymi Smithami. No dobra, mamy kolejnego przeciwnika.
Rosja, Rosja. Albo nie wiem, Borussią teraz zagramy. Jak chciał Borussię, to ma Borussię. osiemdziesiąt trzy zgrania, nie ma najlepszych, no. No ale zawodników, no też nie ma niby najlepszych, no. Można go cyknąć, można go cyknąć, tylko że Aubameyanga ma. No to już chyba mamy przerąbany meczyk, bo Aubameyang jest trochę za szybki jak na moich zawodników. Dobra, postaramy się w tym meczu.
Przyjemnością zapraszamy na to spotkanie.
Ostro się postaramy.
Witają Państwa. Nie upadł, chociaż widać było, że stracił równowagę.
Niesamowite. No kurde, Aubameyang.
No, z tego miejsca można strzelać. Jest dośrodkowanie. Mirosław Klose.
No niestety.
Piłka w siatce.
Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans. Normalnie gra. Jakim składem? No ja gram normalnie na co dzień, no.
Dobre, ofensywne wyjście. Uderz.
Boże, jak on wychodzi! Nie! Proszę, powiedzcie mi, że to żarty są, no. Przeciwnik znowu jest denny. Znowu jest denny przeciwnik. Tylko że ten przynajmniej coś tam próbuje grać. O kurde. Miało być do gracza, który stał po drugiej stronie boiska.
Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
To też miało być...
Szansa! To niesamowite.
Nie, we, weźcie tą grę ode mnie! Co to ma znaczyć?
No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Sędzia kończy pierwszą połowę.
Wyjazd z tym. No, prawie przeciwnika trafiłem.
Rezultat trzy do zera.
No tutaj tak nie dominuje, ale jednak jak na taki skład, to i tak jest bardzo dobrze.
Pierwsza połowa była bardzo jednostronna. Zobaczymy, czy coś się zmieni.
Podanie też genialne. Po co on to podciął do góry?
I Klose.
Kurw.
Czy to wykorzysta?
Aha, no Smithis też sobie...
Zdecydował się na strzał. Piłka trafia w poprzeczkę.
A, a.
Ofiarnie interweniował.
A. No proszę, nie, no to gościu stał, miał do niego podać.
Strzał. Będzie strzelał.
Nie, no to jest... To jest prze...
Oglądaliśmy kolejną bramkę w wykonaniu wysoko.
Nie chcę przeklinać, nie chcę przeklinać, ale to jest niesamowite, co oni robią.
Czy jest szansa?
Smithis, brawo, wow. Myślałem, że chociaż jedną interwencją się popiszę w tym meczu, ale ni- niestety nie.
Mamy powtórkę kolejnej bramki.
Dobra, nie, nie damy mu strzelić szóstej bramki, bo wtedy dostanie maksimum kasy.
No jest to jednostronne spotkanie.
No ale obrona to się popisuje w tym meczu, nie ma co.
Rywale nie tylko nie potrafią dotrzymać. Jednostronne spotkanie.
Aha, no fajnie.
Oczekiwali wszyscy wysokiej wygranej, no i mają satysfakcję. Przeciwnik nie postawił zbyt wysoko poprzeczki.
I gol. Gola strzelił! Boże święty! Leć w trybuny. Niesamowite to było. Po prostu on strzelił bramkę. To drewno strzeliło bramkę. Dobrze, że Weidenfeller się nie ruszył, bo jeszcze by obronił. Zobaczmy to. No w środek bramki. No po prostu nie wierzę, że Weidenfeller się do tego nie ruszył, to tylko... To tylko ma szczęście. On jeszcze get... Nie, Lacazette wprowadził za Gündogana. Nie wiem po co kontrakt tylko mu się zmarnuje. Niestety nie poleciał, no. Dobra, ostatnie minuty, chyba będzie gwizdek zaraz. No, niestety, w tym momencie, w kiedy mogłem strzelić bramkę, jak zwykle. Ale dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało, bo mi nie. Mi osobiście się nie podobał ten mecz. Żaden z tych meczy, bo no, zaraz zobaczycie w statystyki, no to... Takim składem, o proszę, Klose chyba pięć bramek strzelił. Takim składem, no, zdominować przeciwnika pod każdym aspektem, no to trzeba naprawdę, trzeba być kretynem w drużynie przeciwnej. Tak, zdenerwowałem się troszkę, ale mam do tego prawo. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Cześć!